Jestem Józef Orzol, mam trzydzieści siedem lat i mieszkam w Zabrzu. Pracowałem w firmie Burda od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tam pracowałem, no, pierwsza umowa była na okres próbny, dwa miesiące, druga umowa na rok. No i tu już się zaczęło później pod górkę. <clears throat> Firma oczywiście fajna, polecam, jeżeli chodzi o wypłaty i y, godziny pracy, wszystko jest ok. Wypłacalność też jest. Y, ciuchy robocze oczywiście w pierwszym dniu człowiek dostaje B H P, przechodzi tak jak powinien. Y, nie ma nic tam, żadnych komplikacji, tylko że mi się przytrafił właśnie w tej firmie taki wypadek. Y, miałem już rok, prawie rok odbębniony w tej firmie, no i przy tej firmie to jest firma produkująca prefabrykaty tak zwane, więc na hali się pro, robi zbrojenia, i formy, <clears throat> szalunki, no i tak, tak, tak dalej. Ja po prostu, no na co dzień to było tak, przychodzisz na siódmą, przebierasz się, idziesz na halę, przygotowujesz swoje stanowisko pracy. Jeżeli stanowisko pracy jeszcze nie jest, beton, forma jeżeli nie wystygła, <clears throat> nie zastygł beton, nie związał dobrze, jest jeszcze mokry, nie można rozwalać szalunku. Więc w tym momencie żeśmy często zbrojenia nosili, gdzie zbrojarze robili sobie naprzód zbrojenia. Żeśmy zbrojenia nosili z hali, o, z hali na halę, więc to było tak, z, nie wiem, może z pięćdziesiąt metrów, coś takiego, ale zbrojenie miało po prostu dwanaście metrów długości, wysokości metr, no i po prostu bardzo ciężkie, także osobiście sam jednoręcznie tego nikt nie dałby rady przenieść, ale nosiliśmy to w ośmiu, więc powiem, no i tak dla wszystkich to był ciężar taki, że każdego gdzieś tam coś wyginało, tak? Nieporęczne, bo wiadomo, trzeba było pręty włożyć, żeby to przenieść, no i tak kiepska sprawa z tym. No i żeśmy to przenosili codziennie, że tak powiem. Jak były suwnice <clears throat> wolne, to wtedy ewentualnie z suwnicami się to jechało, ale suwnice, suwnice były zawsze zajęte, więc żeśmy nosili to ręcznie, bo to, jak to kierownictwo twierdziło, to jest niedaleko.
A wiesz, ile to ważyło, Józek?
Tak pięć razy około z dwieście kilo mogło to mieć.
dwieście kilo na czterech, tak?
No.
Bo tu na czacie piszą pięćdziesiąt kilo. No to to by się rozdzieliło w stosunku do... A nie...
Tak, ale to jest nieporęczne, także to jest...
Ktoś mógł mieć więcej, nie? Jak ktoś dźwignął się w drugą stronę, ten ciężar już mógł mieć ważyć siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilo, nie?
Tak, jak to w zależności, dokładnie, tak, tak. Mogło tak być, jeżeli ktoś się nie, nie stosował po prostu <clears throat> z ustawieniem dobrym, tak? No i tam właśnie strzelił mi kręgosłup. No idąc tym zbrojeniem, poczułem chrupnięcie. Doszliśmy na stół, od, odłożyliśmy ten, to zbrojenie, no i wszedłem na stół, by wybić korki z Stoła ruchomego, czyli pochyłego, gdzie tam był prefabrykat. Miałem wybić korki. No, do tego jest potrzebny młotek, więc i kucnąć trzeba było. No to kucłem, chciałem wybić ten korek. <clears throat> Jeden mi się udało wybić, ale już nie mogłem wstać, bo mi po prostu coś strzeliło. Majster, który był, Patryk, obok mnie, dosłownie pół metra, dziesięć centymetrów obok mnie zaraz, yy, słyszał to wszystko. Mówi, o, coś ci strzeliło. Ja mówię, no tak, czekaj. Mówię, nie dźwigaj mnie, nie rób nic, wysuń tylko rękę, bo ja nie potrafię się ruszyć. Wysuń rękę, ja delikatnie sam stanę jakoś. No to wysunął rękę, żeby mnie nie szarpał. Mi chodziło o to, żeby mnie po prostu nie szarpnął, żeby mi się nic gorszego nie stało. No i wysunął tą rękę. <clears throat> Tak jak wysunął rękę, ja złapałem tą rękę delikatnie, tak no, jak jest starszy taki dziadek, wsta- wstawałem z tego kucaka. Wstałem, lecz to nic nie pomogło. Dalej nie umiałem chodzić tak. Chodziłem tak topami, więc mu stwierdziłem, kierownikowi powiedziałem, że już nie dam rady pracować, tak? Na to kierownik mówi, dobra, to jesteś zwolniony, idź do domu. Nie powiedział <clears throat> mi, żeby karetkę wezwać czy coś. No to ja poszedłem do domu. On szedł za mną. <clears throat> Poszedł do biura zgłosić to Karolinie, Oliwii, no bo Jasik, Krzysztofa Jasika wtedy nie było, to akurat im miał to zgłosić. No i zgłosił to, bo jak przyszedłem za... <clears throat> No następny raz przyszedłem z L cztery, to Karolina powiedziała mi, yy, przepraszam, Oliwia powiedziała mi, e, że nie muszę przychodzić z L cztery, bo to już jest automatyczne, w kom-, automatycznie w komputerze. Ja mówię, no okej. Mówię, ale wytłumaczył Patryk wszystko, powiedział Patryk wszystko, powiedziała, odpowiedziała tak. Wiemy o wszystkim, bo on nam przekazał, co się stało. No to myślałem, że po prostu muszę czekać na <clears throat> B H P-owca, żeby stwierdził właśnie o co chodzi, jak to tam wyszło. No ale rok...
To w sumie Józek zgłoszenie było zgłoszone do kierownika.
Tak.
Kierownik musiałby dopilnować, żeby to dalej szło, tak? I, a dobra, teraz w twojej sprawie, tylko takie pytanie. Bo miałeś świadków, z tyle co wiem, to już wyprzedzimy to. Józek miał świadka, kierownik też był świadkiem. I teraz jaką masz sytuację?
Tak, ja miałem świadków. <laughs> Świadków... Świadków było kilku, powiem. Nawet mam jeszcze jeden kontakt z tym, z tym Ukraińcem, bo też jest świadek. Ostatnio z nim nawet rozmawiałem. Tylko że jak mu powiedziałem, czy pójdzie za świadka, on powiedział, że nie pójdzie, bo się boi, że Burda go wyrzuci z pracy po prostu i nie będzie miał pracy, a on ciężko, bo jest Ukraińcem i on ciężko będzie miał tu znaleźć prac-, pracę tak o sobie, nie? Mówi.
A pamiętasz, Józek, na B H P, co, co was szkolili?
E,
Jakby taka sytuacja zaszła, że jest jakaś kontuzja, to co wam mówili?
tak, no to właśnie no, trzeba zgłosić, y, powiadomić służby medyczne, czyli karetkę wezwać, tak? No, a kierownik, majster tego nie, nadzór budowlany to jest, tak? On nawet nie pomyślał o tym, żeby zadzwonić po karetkę, bo coś mi chrupło w kręgosłupie. Nie, po prostu mnie wysłał do domu, zgłosił to tam, oni Nic z tym nie zrobili do tej pory, sprawa jest w sądzie. No a jak poszliśmy, poszłem na policję, żeby zgłosić to wszystko, że Patryk po prostu jest świadkiem, tu jest świadek, to on twierdzi, że nie, był, był przy tym, ale że mi się nic nie stało. Nagle twierdzi, że nic mi się nie stało, cały dzień byłem w pracy, kiedy ja tam byłem maks do koło dwunastej, wyszedłem stamtąd, no koło dwunastej właśnie skończyłem.
Józek, bo tu piszą, żebyś napisał pismo do firmy do, z opisem tego zdarzenia do B H P-owca.
Ja zrobiłem już to, wszystko wysłane zostało, B H Powiec przyszedł, ale on tam stwierdził po prostu, że to mi się mogło stać gdzieś w sklepie albo gdzieś tam.
Robiłeś może to?
Ja tak patrzę na niego, mówię, panie, jeżeli by mi się to stało w sklepie, to raz. Nie przychodzę, nie sądzę się z wami, tak? No bo po co? Stało mi się w sklepie to, no to po co mam się sądzić? Jeżeli mi się stało to w firmie Burda <clears throat> na trzeciego maja tutaj w Zabrzu, jeszcze była wtedy firma, bo tutaj wynajmowała halę.
Czekaj, ja tylko odpowiem, bo Juliana się pisze potwierdzenie, to Juliana właśnie opisujemy tę sytuację, że Józek miał świadków, e, tylko widzisz, było to zgłoszone przełożonemu, świadkowie byli, Józek pojechał do domu, później pojechałeś do szpitala, tak?
No potem pojechałem do lekarza, nie do szpitala właśnie, nie?
Do lekarza. No i teraz jest taka sytuacja, że oni się wszyscy wypierają. Ci świadkowie znikli albo już nie chcą zeznawać pod wpływem, stracą pracę albo z jakiegoś tam powodu.
Nie chcą, bo się boją, że po prostu stracą pracę, no.
No Józek teraz został na, na lodzie, ale so, sprawa już jest w sądzie.
Na lodzie. W sądzie, tak. Już, już wszystko się toczy, no ale nie wiadomo, jak tam w sądzie to będzie, bo no, oni tak nakłamali, że tam jest no, straszna porażka z tym, nie?
Ja na przykład głównie chciałem też tu to przyjechać, żeby pokazać właśnie, że jako Polacy nie trzymamy się właśnie razem. Chcemy się trzymać, tak?
Tak, chcemy się, ale to nie jest tak.
Ale no
Nie, to jest ciężka sprawa.
i może ktoś z was tutaj, albo właśnie, czy mieliście właśnie takie zastosowanie, albo mieliście sprawy, bo ja wam powiem, że pracowałem w Holandii. Ja nie byłem osobistym świadkiem, ale nieraz się mówiło, że jak ktoś miał poważniejszy wypadek, no to się zamawiało busa za darmo, żeby on pojechał do lekarza, on jedzie szczęśliwy, bo ma darmowego busa, znaczy nie, nie szczęśliwy, bo ma kontuzję jakąś dużą, tak? Tam nawet kogoś, pamiętam, widlak przyczasnął. No ale wtedy pozbywaliśmy się tej osoby, świadkowie też nie bali się o pracę i to wygląda taki. Pytanie, jak to zmienić, tak, żeby ta rzeczywistość nasza się zmieniła, bo nam jest dobrze, jak jesteśmy zdrowi. Nie myślimy o tych poszkodowanych. To tak jak ktoś ma pecho, pechowego losa i na, na to natrafiło, czy dałoby radę to zmienić. Na przykład, czy Józek po tym wszystkim, jak ty tak rozmawiasz z ludźmi, widzisz to, czy widziałbyś jakieś rozwiązanie? Bo ja tak samo Józkowi wcześniej rozmawialiśmy, prawda? To mówiłem tylko tak, że może jednak zalegnąć w tej pracy, żeby nie ruszyć się, dopóki karetki nie wezwą. Ale wiecie, wszyscy jesteśmy w szoku. Niektórzy są tak ranni albo poszkodowani, że nie myślimy o takich sprawach. I dlatego od tego jest kierownik, powinien być uczciwy, żeby wezwał tą karetkę i on nam pomógł. My chcemy być tylko zdrowi, a wtedy pod tym wpływem rany czy, czy yy, że tak powiem, szkody, myślimy tylko, żeby ktoś nam pomógł, zapewnił jakiś tam, yy, no leczenie, tak? Nie, nie to, że wierzymy wtedy, że ktoś może taki być nieuczciwy, że tego nie zgłoszą i zostaniemy, tak jak Józek miał, miałeś przez to na pewno doły, tak?
Bez niczego.
Na pewno załamanie, bo kręgosłup to już jesteś kraj mocno uszkodzony.
Puh, ja miałem straszne doły. Straszne. Wrakiem człowieka jestem, tak? No bez krwi co zrobisz, jeżeli nie możesz dźwigać? Ja nawet nie mogę tak naprawdę dwóch zgrzewek z, ze sklepu nieść, no bo to już narażam kręgosłup bardzo, tak? No. A mam...
Pytają się teraz na live, w którym dniu po tym zdarzeniu byłeś w szpitalu i czy masz na to dowody od lekarza, że coś ci wykryli?
Y, tak, byłem chyba, powiem tak, przez... Mam udokumentowane, bo byłem u lekarza, dzwoniłem do lekarza, więc powiedział, że dopiero <clears throat> na następny dzień miałem przyjść. A ja jadłem takie tabletki, takie oszałamiające, że tak powiem, i na receptę, które były, są. I mi po prostu ten ból ustał, no więc chodziłem jeszcze tam przez parę dni do pracy na tych tabletkach, rozmawiałem tam z kierownictwem, no i nic, no twierdzili po prostu,
Czyli poszedłeś na hardcora, zostałeś, znaczy, bo to jest, to jest z jednej strony jest, ludzie powinni być dumni z ciebie, bo jesteś twardy. Wziąłeś tabletki, chciałeś dalej pracować.
no chciałem dalej pracować, no ale się nie dało, no bo później już mi za duży, no.
Ból był za duży i poszedłeś do lekarza i masz, możesz przeczytać, co ci wykryli albo co się stało?
Mam właśnie, tak, mogę przeczytać, ja tu po prostu mam, tomografia komputerowa wykryła, że mam, momencik, momencik. Przepuklina międzykręgowa, krążka międzykręgowego L cztery, L pięć i L pięć S jeden. No, pozostałe krążki są w ograniczach, no, w granicach normy.
A powiedz mi, jak to jest, bo z przepukliną tą pachwinową można sobie jakieś poradzić, a jak jest właśnie z kręgosłupem przepukliną, bo ja no nie mam na ten temat.
No ja nigdy nie miałem takiej sytuacji z pachwinową, to tam kiedyś jeszcze też miałem, ale tak przepuklina międzykręgowa to jest ciężka sprawa. No, może cię wygiąć, możesz zostać leżeć, możesz chodzić, możesz być na wózku, możesz o kulach chodzić, to różne są przypadki tego.
A, mo mogą ci lekarze pomóc jakoś to zreperować, czy raczej operacja jest zbyt...
Jest taka szansa, tylko że to jest duży koszt, to gdzieś kosztuje z dwadzieścia tysięcy taka operacja, no ale no niestety po tym wypadku nie zostałem ani odszkodowania, ani tam zadośćuczynienia, więc no nie stać mnie na taką operację, no i cały czas teraz jestem, tak, byłem na L cztery, byłem na y, y, rehabilitacyjnym świadczeniu z zusu, no i teraz właśnie tymczasowo mam rentę do przyszłego roku, no bo zobaczymy, co to będzie potem, po, potem dalej, nie?
A na L cztery byłeś?
Jak będę te tabletki jadł. Oni twierdzą, że no co.
A powiedz mi, możesz powiedzieć coś o tej sprawie w sądzie? Jak to wygląda, czy to się toczy dalej?
No sprawa ruszyła się, poszło coś tam, coś tam, choć aczkolwiek już parę miesięcy jest cisza, spokój, na razie. Ruszyło się coś w sądzie, no zobaczymy, pod jakim kątem to pójdzie, bo na razie z tego, co tam Burda, raczej no ten Krzysztof Jasik y, zorganizował, no to to, że jest w zarządzie nagle, y, ten B H Powiec, który przyszedł, który mi dał te Protokół, no to kłamią, wszyscy kłamią. Twierdzą, że po prostu mogło mi się stać to gdzieś indziej niż w pracy. A świadek jest niepodważalny, bo on widział to wszystko, co mi się stało, no i on to zgłosił. A po prostu, no nie wiem, co się stało, no może zmienił zdanie z jakiegoś tam powodu.
Powiem ci, jak dla mnie bardzo smutna historia i cały czas mam w głowie, będę na pewno nad tym myślał, jakby ci pomóc. Bo monitoringu nie było, świadkowie zmienili zdanie.
Tak, monitoringu nie było, bo to była hala wynajmowana, gdzie tam, no wiadomo, nikt nie będzie pchał w monitoring. Yy, tak, świadkowie zmienili zdanie, jeden świadek pojechał do Wrocławia gdzieś tam do pracy dalej. No, no ja następny, no nie chcę zeznawać, bo się boję, że stracę pracę. No.
A właśnie pytałem się, czy dostałeś formalną odpowiedź z firmy na piśmie. Coś takiego, nie wiem, co ma na myśli dokładnie. A właśnie, Julian mówi, że w sądzie by musiał zeznawać prawdę. No fajnie by było, tylko jak kłamie, kto mu udowodni teraz kłamstwo? To jest słowo przeciwko słowu, nie?
No właśnie. Teraz tak.
Ale znowu takie przepuchlizny w domu się nabyć jest bardzo ciężko.
Nie nabawisz się, bo jak? W domu?
No bo co byś musiał dźwigać, tak?
No, byś musiał, o, nie wiem, co byś musiał dźwigać, naprawdę, no.
No to...
No a w pracy to jest w pracy, tak? To masz naprawdę, to masz taki duży.
Ale mogliby ci na przykład powiedzieć, że miałeś jakąś dodatkową pracę.
Gdzie? Gdzie tu kończyłem czasem o dziewiętnastej, osiemnasta, nawet i później, to różnie.
Hmm, kurczę, to jest naprawdę ciężko teraz.
Różne godziny pracy to po prostu były. Jak był beton, to trzeba było zostać do końca betonu, nie? Żeby zalać.
A opowiedz, jak się podniosłeś z tego dołka, bo powiem ci teraz, no jesteś smutny, ale widać, ja widzę nadzieję w twoich oczach, że jeszcze to życie nie będzie złe, tak?
No, jak się podniosłem, no jeszcze się nie podniosłem, bo mam cały czas, leczę się też u psychiatry, wszędzie, y, gdzie mogę. Y, podniosłem się, no na razie się nie podniosłem, że tak powiem, no ale mam nadzieję taką, że po prostu wyjdzie to wszystko, wyjdzie prawda na jaw po prostu, tak?
To nadzieję masz, a właśnie jak tam wylądowałeś w szpitalu, to ja wiem też, bo też miałem nieraz gorsze dni, albo coś sprawiło, że właśnie też miałem załamanie, że, że tej nadziei nie widzieliśmy. To w tamtym momencie chyba byłeś...
No w tamtym momencie byłem ro- rozsypany całkiem.
To, ale to już było chyba tak, że ci świadkowie się posypali, wszystko się obróciło przeciwko tobie, nie?
Mhm.
I czułeś się, jakby byłeś kłamcą albo coś takiego, nie?
Dokładnie. Mhm, dokładnie.
Zostałeś sam. Kurczę, a to kto ci, bo to ci psycholodzy ci pomogli, czy...
No też trochę i też moja była kobieta też właśnie mi tam trochę mówiła, że tak, że to będzie dobrze, że wszystko wyjdzie na jaw.
Że życie toczy się dalej, nie?
Y, Oni zaprzysiężyli nawet y, Patryka, czyli jak on, jak to wyjdzie wszystko, no to wiadomo co będzie, bo jeżeli zaprzysięż- zaprzysiężony kłamie, no to to mu grozi kara pozbawienia wolności do lat ośmiu, tak? Z tego co się dowiedziałem tam w sądzie. No więc jak to wszystko pójdzie w moim kierunku dobrze, no to ludzie niektórzy pójdą też, odpowiedzą karnie za to.
A miałeś może jakieś rozmowy? Właśnie, patrz.
Jak ty z nim rozmawiałeś jako ze świadkiem, miałeś jakieś na przykład na Facebooku albo gdziekolwiek, że on ci mówi, że ci pomoże, że powie, że widział to, czy tylko to było telefonicznie?
Telefonicznie.
Kurde, cze, przepraszam, jakby takie coś miałeś nagrane, albo jakby ludzie w przyszłości, komuś się coś takiego stało, to też by były dowody, nie? Że ktoś ci mówi, że ci pomoże, że to widział.
No tak.
I masz to, możesz to przedstawić, nie?
Mhm.
Na pewno nie miałeś nigdzie na gadu-gadu jakikolwiek komunikator.
Nie, właśnie nie. Mhm.
Kurczę, szkoda. Bo to by było dużo, nie?
No bardzo, no pomogłoby troszkę też.
To by było widać tą zmianę, że ktoś zmienia decyzję pod jakimś tam wpływem.
No, jestem ciekaw, jak wpłynęli na tego człowieka, nie?
Ciekawe, bo rozmowy telefoniczne nie są na pewno nagrywane, no nie.
Bilingi są, można wyciągnąć, ale jak się ostatnio dowiedziałem, to rozmowy <laughs> nie ma takich szans właśnie.
Bo bilingi by świadczały, że rozmawiałeś z tą osobą.
Billing, ja mam bilingi, właśnie rozmawiałem też S M S-owo, pisałem do Patryka, że jutro mnie nie będzie w pracy, bo idę do lekarza, tylko już nie powiem teraz, jaki to był dzień, bo już nie pamiętam, bo to już bardzo dawno było. I Patryk mi nie odpisał, lecz zadzwonił. Powiedział, dobra, a jak się czujesz? Ja mówię, no źle, bo nie umiem wstać z łóżka, muszę wziąć kogoś, żeby ktoś mnie wziął do auta i po prostu zawiózł mnie do lekarza, tak? Na to wszystko. I dostałem zastrzyki przeciwbólowe, B dwanaście, uch, no nieprzyjemna sprawa z tymi zastrzykami, z tym wszystkim jest, no. No i jakoś tam fu-, później funkcjonowałem, nie?
A masz w głowie, że dobra, załóżmy czarny scenariusz, przegrywasz, nie? Ale na szczęście żyjemy w państwie opiekuńczym i ja też jestem za tym, że płacę podatki, żeby właśnie jak wszystko zawodzi, żeby to państwo ci nawet nie zostawiło, że miałbyś tą rentę.
Nie. Państwo mnie zostawi, bo jak z tego, co się wi-, chodzę do zusu, to ZUS po prostu patrzy, jakie ja mu dokumenty do, y, dostarczam. No na tą chwilę mam stare dokumenty, porobione tomografia, rentgen, y, różne, różne dokumenty potwierdzające schorzenie, które nabyłem się tu w pracy u Burdy. Y, jeżeli nie dostarczę im jakichś nowych dokumentów, no to oni na podstawie tych starych dokumentów twierdzą, że jestem zdrowy.
A mogę cię spróbować podbudować?
Tak.
Bo ja jestem bardzo zadowolony, że do takiego człowieka przyjechałem, że ty masz moim zdaniem bardzo fajne prezencje, jesteś spokojny. Prezencje to też, nie wiem, jak ja na ciebie patrzę, to wiesz, gdzie ja bym chciał cię widzieć? W jakimś samocho- salonie samochodowym, że mi sprzedajesz auto albo cokolwiek. No bo jesteś sympatyczną, fajną osobą.
Miło mi to usłyszeć, no.
Moim zdaniem też chyba, uczy... jak się uczysz czegoś, nowych rzeczy?
Szybko. Szybko się tego uczę, no.
Właśnie, też to tak odczuwam, że ty to masz. To ja, patrz, walcz, ale masz teraz, znaczy jesteś na tej rencie teraz, nie?
No tymczasowej, nie wiadomo co później będzie właśnie, no.
To wykorzystaj ten czas. Co byś chciał robić w życiu?
No teraz to już sobie tak myślałem, że nie mogę ciężko pracować fizycznie.
Tak, ciężko pracę odłóż, bo to już masz kapu- no, pozamiatane, nie?
No już, już jestem kaput, dokładnie, dokładnie.
Ale są prace...
Więc myślałem, że zrobię sobie jakieś kursy po prostu też, tak, no.
No, właśnie patrz, spróbuj, nie chciałbyś taki być w takim salonie, byś przedstawiał mi mm, ofertę samochodową, albo na przykład pompy ciepła, czy fotowoltaika, coś co jest na topie, że jesteś przedstawicielem takim handlowym. Ja bym cię w tym widział, nie? W garniturku, fajnie ubrany, sympatyczny człowiek, z ciebie miło się rozmawia, dobrze ci z oczu patrzy.
Bardzo mi miło, no. No właśnie, miło co patrzy, a każdy to właśnie, widzisz, wykorzystuje, no.
Kurczę.
Taki Przy takich sytuacjach potem
Może tak miało być i odzyskasz coś lepszego niż było. Nie będziesz nosił już ciężkich rzeczy w fabryce, tylko za parę lat będziesz mówił, kurczę, może tak miało się to potoczyć, jestem lepszym, jeszcze lepszym człowiekiem, więcej się nauczyłem, mam fajną pracę.
no może będę prezesem. No tak, bo wiele mnie to nauczyło teraz w tej firmie, nie? Jeżeli masz jakikolwiek y, wypadek w pracy, gdziekolwiek, nie zastanawiajcie się. Po prostu dzwońcie po karetkę, bo to jest dokumentacja, która karetka przyjeżdżając z, y, musi zrobić notatkę. Ta notatka jest bardzo ważna w późniejszych terapiach, tak? To powiem to terapiach, to znaczy, jeżeli będzie trzeba iść do sądu, to jest już podkładka, że faktycznie to było w pracy, tak? No nie tak jak teraz u mnie, że oni mogą mi powiedzieć, że to jest, to mi się nie stało w pracy, aczkolwiek świadkowie byli. Są dalej, tylko już zmienili zdanie, tak? No. Warto po prostu dzwonić po karetkę. Nie war- I nieważne, czy kierownik chce, czy nie chce, ty masz zadzwonić po karetkę i tyle po prostu, tak?
Zadzwonić.
On ma przyjechać, zbadać sytuację, zabrać cię ewentualnie i tyle.
Kurczę, jestem ci wdzięczny, że tu mnie zaprosiłeś, że poznałem tą historię i znowu kolejną pozytywną osobę, tylko niestety przy takich okolicznościach, które cię spotkały.
No ciężko, no.
I ja bardzo się cieszę, że się nie załamałeś, bo wiesz, że ja też byłem, tak jak poznałeś, na pewno ktoś ci opowiadał, to też wielu ludzi poznałem, którzy tak są załamani życiem, że nie chcą na przykład już z jakichś szpitali wychodzić albo z domu, bo coś nas przytłoczy, nie umiem sobie z tym poradzić.
Mhm. No ja mam, miałem też tak potem, no.
Ale mówię ci, u ciebie widzę taką nadzieję i możliwości, nie wiem czemu, ale naprawdę tak to czuję, że jak będziesz chciał, jak jakiś cel sobie obierzesz, ty to dokonasz. I patrz, dziewczynę miałeś już wcześniej, ona cię nie zostawiła, jest przy tobie dalej. Czy teraz poznałaś?
Nie no, już, już była, już była partnerka właśnie.
No to patrz, jakie to też jest piękne. Patrz, ja nie umiem nikogo znaleźć. Ja cieszę się twoim szczęściem, że ty to masz, że niektórym się udaje. Jesteście razem i razem możecie więcej. Cokolwiek wam się nie stanie, bo popatrz, jakie to życie jest. Dzisiaj jesteśmy, jutro chorujemy.
No nie wiadomo właśnie, no.
Wszystko nas może.
Nie wiadomo, no.
Ale kto, kto to przetrwa i przeskoczy, to może się cieszyć z tego, nie?
No tak. Dokładnie.
Naprawdę, ja uważam i naprawdę tu wiele ludzi, no, myślę, że też się tak oceni. Wiadomo, są hejterzy, są tacy, co, co są, które mają więcej toksyn
No są, wiadomo, no. Posłuchajcie, jeżeli by mi się to stało w, poza terenem pracy, to ja bym na sto procent przecież nie ciągnął po sądach pracodawcę, tak?
pracy.
No bo, no tak, no nie, bo ta, stałoby mi się to w sklepie, no to machnąłbym ręką.
I też byś się tak nie załamał, nie wylądowałbyś tam, gdzie byłeś. No nie, nie udało się wyłudzić, to idę dalej, nie?
<laughs> Nie, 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 dokładnie.
No tak, no, a nie wylądujesz w, w szpitalu, jestem załamany nerwowo, nie? To jest też ogromny dowód.
No.
Bo który zły człowiek by się załamał nerwowo, nie?
To jest, no jest, jest.
A nie udało się no, wyciągnąć kasy, idę do innej fabryki, zrobiłem coś tam dalej, numer, nie?
Nie, to tak nie jest właśnie, bo w moim przypadku to jest to, co ja mówiłem, to jest prawda, a stało mi się to w pracy, a jakby mi się to stało poza pracą, to na pewno byśmy tego reportażu teraz nie kręcili. Bo to jest tylko po to, aby się wszyscy dowiedzieli, jak faktycznie w tej firmie się pracuje, yy, przestrzegając zasad B H P.
No.
Tam się nie przestrzega zasad B H P.
I...
I dlatego mi się stało, co się stało, bo jakby mi się jakby przestrzegało się zasad B H P, to na bank by mi się, bym nie miał przepukliny międzykręgowej, tak?
A powiedz mi, myślałeś o tym, dźwigając te duże ciężary, żeby odmówić tego wykonania tej pracy?
<laughs> Świetne pytanie. Odmówiłem. To wiesz, co mi kierownik kiedyś powiedział? Nie powiem imienia, bo nie warto, nie?
Mhm.
Jak nie chcesz tego dźwigać, to tam są drzwi, na twoje, mam, na twoje miejsce mam dziesięciu innych Ukraińców. To była odpowiedź. Ja mówię, ale to jest wbrew zasadom B H P, przepisów B H P. Mówię, nie mogę tego. On mówi, twoja, twój wybór. Albo dźwigasz, albo drzwi. <laughs> To co? A ja potrzebowałem pracy, więc musiałem po prostu działać, tak? No, niechętnie chciałem, to niechętnie dźwigałem, ale no musiałem. Byłem tak jakby pod ścianą podstawiony.
A mogę ci coś ciężkiego powiedzieć, zadać pytanie albo przemyślenie? Bo teraz tak myślałem, bo ja ogólnie nie jestem za donoszeniem, nie? Ale uważam jako filozof, rozkładam na różne czynniki. Że w tym wypadku zgłoszenie coś, bo jest coś, coś takiego jak P I P, N I P, coś takiego, że ta zgłosiłeś?
Zgłosiłem to właśnie. Tak, zgłosiłem to, no.
I co, co byli, byli sprawdzać to jak noszą albo co?
Był P I P później, no ale to wiadomo, jak to potem działa, tak? Posprawdzał, co miał posprawdzać, ci tam dobrze nakłamali, że to wyszło z, z czego innego. No i P I P potem mi wysłał takie pisemko, że na tym etapie on po prostu musi zakończyć swoje działania i tyle, nie?
Przerąbane. No ja cieszę się tylko, że ci mogłem pomóc, mam nadzieję, że to na pewno innym to da świadomość, jak to zobaczą.
No tak, no.
Jak się przestrzec przed takim czymś, to naprawdę ilu ludziom pomożesz?
Nie warto się załam-, nie, nie warto się załamywać, po prostu trzeba po prostu dążyć do tego, co jest prawdą, tak? Jak skłamią, w końcu wyjdzie na, prawda na jaw, nie?
No. Nie wiem, ja, ja więcej pytań nie mam, dla mnie to jest jasne i trzymam za ciebie kciuki.